M2A2 Bradley jest to amerykański bojowy wóz piechoty. Na pierwszym filmie widzimy, jak z bardzo bliskiej odległości rozstrzeliwuje on boczną burtę BMP-1 i dochodzi do wewnątrz do pożaru. Za chwilę zobaczycie to na filmie. Kręca się, jeszcze mu dowala i teraz za chwilę drugi film. O, już jest dym. I teraz najbardziej znany film z internetu z Bradleyem. Ostrzeliwuje on też z bardzo bliskiej odległości rosyjski czołg T-90. Zrządy optoelektroniczne są całkowicie zniszczone, a ten wóz jest ślepy. Może nie został spenetrowany pociskiem, ale jest naprawdę bardzo efektywny i ten wybuch na końcu. Trzeci film, on pokazuje 2S1 Goździk, który wyjeżdża z ukrycia, ostrzeliwuje rosyjskie pozycje i ponownie się chowa. Bardzo ciekawe rozwiązanie przed rosyjskimi lancetami. One są bardzo skuteczne, nawet niszczyły kraby polskie jednego czy dwa te lancety, także oni się chronią. No to jest zawsze jakaś zasłona, tych pojazdów nie widać, wyjeżdżają, chronią się. Ciekawe rozwiązanie. No i to by było na tyle. Ponownie wrzucę wam niedługo jakichś nowych. Jeżeli możecie, dajcie lajka, dzięki.